Witam was w kraju, w którym klasyki z lat 60. na ulicach są normą. Budynki wyglądają jak z PRL-u i dawnych hiszpańskich prowincji, a w ludziach płynie latynoska krew. Witam was w kraju, który zatrzymał się w 1960 roku.
Cubano, muere de frío.
Yeah.
<laughs>
Witam was pierwszego dnia na Kubie. Przyleciałem tutaj dosłownie wczoraj wieczorem i pierwsze, co mogę powiedzieć, wow! Ale to jest niesamowita abstrakcja tutaj. Doświadczyłem w sumie jedynie trasy taksówką z lotniska do Airbnb. Było już dość późno, ja byłem po ponad 24 godzinach trasy, plus do tego doszedł jetlag i byłem po prostu zmęczony, więc poszedłem spać. Ale mimo wszystko ten mały urywek już mi dał niesamowite emocje. Doświadczyłem już jazdy około 70-letnim autem, no bo taka była moja taksówka, ale jeszcze dobrze nie zobaczyłem miasta za dnia, no bo było już ciemno, jak tutaj dojechałem. Więc przełączmy się teraz testowo na małą kamerkę, bo i właściciel Airbnb, i internet mówi, że chodzenie teraz z taką kamerą jest dosyć niebezpieczne. Na Kubie w 24 roku był lekki kryzys, więc sytuacja wygląda nieco gorzej niż rok czy tam 2 lata temu i każdy nie poleca mi chodzenia z taką kamerą, więc najpierw chodźmy przebadać teren, przełączmy się na to i zobaczmy, co się dzieje na mieście. Ogólnie pierwszy raz jestem w kraju tego typu, gdzie są problemy z walutą, problemy z internetem i jeszcze dużo innych ciekawych niuansów, ale o tym nieco później.
Bo najpierw wypadałoby wam opowiedzieć nieco więcej o tym miejscu. Znajdujemy się na Kubie, czyli w socjalistycznym państwie, na które ponad 60 lat temu USA nałożyło embargo, przez co kraj poniekąd został zamknięty na import towarów. Jedyne wsparcie, jakie mieli, było ze Związku Radzieckiego, który już dawno upadł. Przez to powstał kraj, w którym amerykańskie klasyki mijające się z ruskimi ładami na ulicach są codziennością, a ludność wykorzystuje wszystko, co ma pod ręką do przeżycia. Przez najbliższe kilka filmów zabiorę was na podróż po tym kraju i pokażę, jak realnie wygląda on w 2025 roku.
Dla mnie personalnie największym stresem tutaj jest bariera językowa. No bo na Kubie głównym i w sumie jedynym językiem jest hiszpański, a ja z hiszpańskiego jedyne co potrafię to hola amigo, perro i cinco i to jest wszystko. No ale mam nadzieję, że sobie jakoś przez ten tydzień poradzę. Patrzcie to! Ja cały czas do was mówię i ja cały czas to widzę. Te auta po prostu się wymijają na przemian. Cały czas jeżdżą jakieś stare klasyki.
W całej tej serii odwiedzimy kilka miejscowości na Kubie, ale głównie skupimy się na największym mieście, czyli Hawanie, po której właśnie chodzimy. Tak jak wam mówiłem, przyleciałem wczoraj w nocy i są to moje pierwsze metry pokonywane tymi chodnikami i od razu trafiliśmy na ciekawy temat.
Thing.
A Polonia now, frío cold.
It's cold.
Cold, jamos, ¿cuánto?
Cold. -5.
Ah, con five cubano, muere de frío.
Yeah. Yeah. <laughs>
<laughs> No change money, friend. They change the money. Change the money.
I'm good. Thank you.
340 por 1 euro, 335 por $1.
Thank you. Thank you.
Okay. You know cigar? Cigar Habana?
No, I'm fine.
Okay, excuse me.
Thank you.
Thank
To była moja pierwsza sytuacja, gdzie ktoś mnie zaczepił, a takie sytuacje podobno zdarzają się tutaj cały czas. Ktoś cię zaczepia, chce ci sprzedać cygara, chce ci wymienić walutę i tak dalej, i tak dalej. Ale zazwyczaj ci ludzie chcą nas po prostu naciągnąć.
Temat waluty na Kubie jest bardzo skomplikowany, ale o tym opowiem wam później na spokojnie, jak wrócimy do Airbnb. Póki co nacieszmy się tym, co kiedyś było nasze, a teraz jest tutaj dumnie wykorzystywane.
Polski Fiat 125P, a tam zaraz polski Fiat 126P. ZSRR swego czasu sprowadziło mi sporo naszych samochodów tutaj i tak sobie nimi jeżdżą, naprawiają je i śmigają nimi cały czas. O, właśnie akurat pan coś tutaj naprawia w tym autku. O proszę, jaki zadbany maluszek. Ładny. I kolejny. I kolejny. Ogólnie krążę w kółko, totalnie idę bez nawigacji. Także nie mam pojęcia, gdzie trafię. Ale coś tak trochę jest, że nie ma bezpiecznych i niebezpiecznych rejonów. Nie ma ciekawych i nieciekawych rejonów. Po prostu każda uliczka daje ci coś nowego. Przynajmniej tak czytałem. Patrzcie na to autko, jakie zadbane w ogóle. A, kierowca jest w środku. Nice car! Ale generalnie jak do kogoś zagadasz, nawet trochę po angielsku, to się do ciebie uśmiechają. Więc czuję się tu w miarę okej. Poza tym, że połowa ludzi skupia na mnie wzrok, jak widzi GoPro, to czuję się okej. A tu kolejka i ludzie trzymają książeczki. Możecie zauważyć. Wiele rzeczy jest po prostu tutaj na kartki, tak jak u nas było przed 89. Tak wygląda przeciętny sklep na Kubie. Hola! Zobaczcie, tu nic nie ma tak naprawdę poza napojami, nie? Gracias!
Na Kubie mamy dwa rodzaje sklepów. Prywatne i państwowe. W tych prywatnych właśnie tak mniej więcej wyglądają półki, a w tych państwowych są ograniczone dostawy produktów, a mieszkańcy dostają tak zwane kartki od państwa. I na przykład dwuosobowa rodzina dostaje tylko jeden płyn do kąpieli miesięcznie. Bywają sklepy, w których na przykład kupimy chemię, ale dla lokalsa jest to strasznie drogie i najnormalniej w świecie nie stać ich na takowe zakupy.
Ciekawostka, na Kubie nie ma totalnie Coca-Coli. Mają oni swoją kolę i oryginalny drink Cuba Libre jest właśnie z tą kolą robiony. Sprawdźmy, jak smakuje. Nawet dobra jest. Trochę mniej słodka i troszkę bardziej kwaśna niż nasza. Ale jest okej. Swoją drogą patrzcie, tu mamy nowego Mercedesa A-klasę. W 2011 albo w 2012 roku import do Kuby na samochody się otworzył i trafiają się pojedyncze nowsze auta, ale mimo wszystko są rzadkością, nie? Ale szczerze nie mam pojęcia, co tutaj sądzić o bezpieczeństwie. Z jednej strony idę i czuję się okej. Zaczepiają mnie tylko ludzie, którzy chcą mi wypchnąć walutę, panienki albo cygara. Z drugiej strony wiele sklepów jest zamykanych za kratami. To jest dosyć ciekawe. Z trzeciej strony większość osób zostawia tutaj normalnie otwarte okna w samochodach i jest chill, nie? Więc totalnie nie wiem, jak tutaj podchodzić do tego tematu. Czy biegać z dużą kamerą, czy biegać jednak z GoPro dla bezpieczeństwa? Czy mogę chodzić wszędzie, czy nie mogę chodzić nigdzie? Bo praktycznie nie ma tego opisanego konkretnie w internecie. W ogóle mam wrażenie, że Kuba to jest taki kraj, o którym dalej jest niewiele właśnie w tym internecie.
Dwa podstawowe problemy na Kubie, takie dla nas, turystów, to waluta i internet. Żadna aplikacja czy też firma oferująca kartę eSIM nie świadczy usług na Kubie i nasi operatorzy też w pakietach Świat nie mają w ogóle Kuby w ofercie. Przyszedł mi SMS od mojego operatora i 100 kilobajtów czy tam kilobitów kosztuje tutaj 4,30, czyli na internet wydalibyśmy krocie. Dlatego też trzeba kombinować i kupować kartę tutaj, a internet i tak jest wolny. Mi na szczęście właściciel Airbnb udostępnia telefon, ale też mam na nim 4 giga internetu i mogę pisać, żeby odnowić, ale maksymalnie raz podczas całego pobytu, także ten internet jest dosyć ograniczony. Są podobno punkty z kartami SIM, ale to trzeba znowu wyciągać swoją kartę, wkładać tą kartę, nie wiadomo, czy to dobrze nam zarejestrują i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest problematyczne, no ja akurat tutaj miałem farta. Drugą rzeczą jest waluta. Tutaj było strasznie zamieszanie walutowe, bo kiedyś była waluta dla turystów, waluta dla mieszkańców i kursy tego wszystkiego były jakieś pogmatwane. Teraz zlikwidowali tą walutę dla turystów i istnieje teraz kubańskie pesos, ale według oficjalnego kursu dolar amerykański to 24 kubańskie pesos. Natomiast każdy posiłek w restauracji i tak dalej kosztuje jakieś 1200, 1500 pesos, czyli to by nam wychodziło jakieś niebotyczne pieniądze rzędu 60 dolarów za posiłek. Na szczęście jest też coś takiego jak nieoficjalny kurs waluty i kubańskie pesos po prostu można kupić na ulicy od lokalsa. I w tym momencie za jednego dolara dostajemy około 300 kubańskich pesos, czyli jest około 12 razy taniej niż w kantorze. I tak oto wczoraj kupiłem 116 tysięcy kubańskich pesos, kosztowało mnie to 400 dolarów i to też udało mi się zrobić u znajomego właściciela Airbnb. No bo na tej ulicy na przykład jakbym wymienił tego pana, który mnie zaczepił, nie wiadomo jakby to wyszło. On chyba oferował bodajże 340 czy coś takiego, więc da się to zrobić lepiej, ale tak było bezpiecznie i zauważyłem, że większość Airbnb to oferuje, więc polecam nie iść do kantoru, tylko faktycznie zagadać tutaj z kimś i wymienić tą walutę, no bo wchodzi wszystko dużo, dużo taniej. I teraz za obiad płacę około 10 dolarów, co już jest ok ceną. Kuba ogólnie i tak jest drogi, no bo lokalsi mogą wszystko kupować na kartki, restauracje często bywają państwowe i tam mamy mięsa i tak dalej, no ale to wszystko jest niestety drogie. A co do mojego Airbnb, to było jedno z lepszych mieszkań, jakie znalazłem. Zapłaciłem tutaj 140 zł za dobę i mam kilka luksusów, które dla mieszkańców też bywają rzadkie. I są to takie luksusy jak klimatyzacja, czy chociażby ciepła woda w prysznicu. Dlatego mój budynek jest monitorowany, chociaż jak patrzyłem na te kamery przed wejściem, to szczerze mówiąc nie wiem, czy one w ogóle rejestrują <laughs> jakikolwiek obraz. No ale tak to wygląda. Całkiem przyjemnie jest tutaj. Największy minus jest taki, że jest wiecznie ciemno, bo jestem na parterze i moje jedyne okno, które się otwiera, to jest to okno. Za nim mam taki widok. O, proszę bardzo, tutaj tak to wygląda. To jest w ogóle zbiornik na wodę, żeby nam nie zabrakło wody, no i tutaj jest właśnie klimatyzacja.
Tak o. Są ogólnie państwowe hotele, które oferują dużo lepsze warunki, ale jak się spojrzy, jak mieszkańcy są łojeni tutaj z pieniędzy na każdym centymetrze tak naprawdę przez państwo, to średnio chce się korzystać z państwowych rzeczy i dużo lepiej jest wesprzeć lokalsa i wynająć od niego Airbnb. I tak niektóre restauracje, do których będziemy chodzić, są państwowe, ale to dlatego, że jest tu inna flora bakteryjna i nie chciałbym być chory. No ale ogólnie fajnie się chodzi tymi uliczkami, fajnie się na to patrzy, ale z drugiej strony przykre jest to, jak się głębiej zastanowisz, uświadomisz sobie, jak ci ludzie żyją tutaj. Chociaż większość z nich wydaje się na szczęśliwych i to też bardzo dobrze o nich świadczy. Wow! To ten telefon, który mam internet. Hola?
Hola, morning. Is the power?
Yes?
The taxi driver staying in front of the door, okay?
Okay, I'm coming.
Okay, no problem, no problem. Stay here.
Thank you. A propos, ogarnąłem kilka wycieczek. Dzisiaj przez cały dzień lokal będzie mnie oprowadzał po bardziej znanych miejscach na Hawanie i właśnie podjechał. I chyba zaryzykuję i wezmę większy sprzęt, żeby wam to fajnie nagrać. Hola! Do you think it's safe to take this camera? Yeah?
Yeah, no problem. Yeah, exactly.
No problem?
Yeah, exactly.
Nice. Taka wycieczka kosztuje mnie $130. Zobaczymy, czy warto.
Make a tour around the every single place in the city.
Okay.
Okay, stop in different places, and you make a videos or anything.
This car, what's the year of the car?
Oh, it's for 1956.
56.
Yeah, exactly.
Wow.
Podczas całej wycieczki wybierzemy się do wielu ciekawych miejsc na Kubie oraz do takich, które są ważne kulturowo dla tego kraju.
New Havana, yeah?
New Havana, architecture, you look at the architecture, it's different than all Havana and now.
Yeah, it's a new one. I see.
Hawana składa się z trzech części. Z takiej wybudowanej w latach 20., drugiej z lat 50. i trzeciej, która powstała w latach 90. I to, co właśnie widzicie, to najnowsza część Hawany.
Friends.
Okay.
That's normally in Havana. Everybody's friends.
I heard already. I was walking at the morning and I heard already that it's normal.
Yeah, yeah, it's normal.
W tej okolicy mamy dużo ładniejszych i bardziej zadbanych domów. Jest to obszar, w którym mieszkają nieco bardziej majętni ludzie. W kolejnych filmach będziemy tu spacerować i opowiem wam nieco więcej o tej części.
Pierwszy przystanek naszej wycieczki jest w naprawdę ciekawym miejscu, którego nie pamiętam nazwy. Tu widzicie nazwę tego miejsca. Jeden z mieszkańców tutaj zrobił sobie taki opłot, w sensie w czymś takim. Sąsiadowi się spodobało i sąsiad poprosił go, żeby zrobił płot. I później miał tyle zleceń, że zaczął robić dookoła dachy, płoty i tak dalej, i tak dalej. I jego budowle są w różnych miejscach na świecie, no i też tutaj właśnie jest tego cała masa. To wszystko jest takich małych, popękanych kafelek ręcznie robione, a patrzcie, ile tego jest. Przecież ten gość musiał to robić, kurde, wieczność. Całe dachy z tego zrobił.
No ale dalej wszystko pięknie, ładnie, rzeźby rzeźbami, nie? Ale patrzcie na to. Te domy tutaj. No ludzie tak żyją, nie? Czy jak ten dach w deszczu nie przecieka, to jest jakiś cud. No ale trzeba przyznać, że mieszkańcy Kuby dobrze z tego korzystają chociaż wszystkiego, nie? Wiecie, jest sytuacja jaka jest, to oni malują auta na kolorowo, żeby zrobić dla turystów atrakcje. Z czegoś takiego dobrze korzystają. Więc finalnie mądrze wykorzystują ten fakt, że u nich faktycznie ten czas się zatrzymał. Jestem tu tak na dobrą sprawę kilka godzin i zadziwia mnie cały czas ten kraj. Wszedłem do sklepu z pamiątkami tak mocno sceptycznie nastawiony, ale były takie małe autka i wziąłem Maxiowi autko z podpisem Max na dole, więc będzie mógł sobie nim jeździć. To akurat spoko. Poprosiłem Fernando, mojego kierowcę, żeby mnie wziął do jakiegoś baru z piciem i powiedział, że tu naprzeciwko jest spoko bar. I okazało się, że mają tu Pepsi. Nie mają Coca-Coli, ale mają Pepsi normalnie. Więc normalnie Pepsi taką można na Kubie kupić. Nie wiem, czy jestem akurat w takim okresie, czy jest tu na tyle fajnie, że nie jest ta atrakcja jakoś ultra przeludniona. Jest tu tak, wiecie, bardzo mało ludzi. Ale powiem, że takie dobudówki jak tutaj na przykład, albo tutaj, strasznie kojarzą mi się z Bangkokiem. Tam bardzo podobnie to budownictwo takie lokalne wyglądało, nie? Też w ogóle spotkałem się tam z niesamowitym połączeniem światów, no ale mimo wszystko troszkę w innym klimacie. A tutaj jak widzimy tych latynoskich ludzi i to połączenie tych starych klasyków z tym budownictwem, z tym wszystkim, to jest no niespotykany widok, chyba jedyny taki na ziemi. A pić czegokolwiek z takim widoczkiem to jest coś niesamowitego. Wasze zdrowie. No ale miejsce turystyczne od razu inne ceny. Musiałem zapłacić w dolarach amerykańskich i zapłaciłem aż 3 dolary za puszkę Pepsi. Właśnie się dowiedziałem, że samochód, którym jedziemy, kosztuje 80 tysięcy dolarów. 80 tysięcy tutaj. W Stanach 3 dychy na przykład dla porównania, nie? Przyjechaliśmy teraz zobaczyć kubańską naturę. Widać, że jest to dość turystyczna atrakcja, chociażby po tych autach tutaj. Same kabriolety, ale niesamowicie to wygląda. A to jest dosłownie 10 km od miasta. I will go for a walk. Thank you. Wow. Ej, nie spodziewałem się, że to tak pięknie to będzie wyglądać. Kocham naturę i w każdym kraju chcę ją zobaczyć i cieszę się, że to tutaj jest. Nie wiem, czy to będzie dla was ciekawe, wiem, że dla mnie jest to po prostu przepiękne. Patrzcie na to. No przecież to drzewo jest jak wyciągnięte z filmu. Z jakiegoś awatara czy coś. Niesamowite. Piękna natura. Nie spodziewałem się, że to będzie tak piękne miejsce. Jestem ciekaw, ile tu jest węży, pająków i różnych rzeczy tego typu.
Zawsze jak podróżuję, to zastanawiam się, czy warto korzystać właśnie z takich, wiecie, zorganizowanych wycieczek, czy jednak chodzić samemu. I zwykle zwiedzam samemu, sprawdzam sobie ewentualnie jakieś atrakcje, ale tak to chodzę własnymi ścieżkami. Aczkolwiek po tym, co tutaj zobaczyłem, stwierdzam, że chyba warto z takich wycieczek korzystać. Wiecie, one są przygotowane po to, żeby pokazać nam to, co najlepsze, nie? Researchując Kubę, w życiu bym na przykład nie pomyślał, żeby tu przyjść. A tak mi się tu podoba, więc uważam, że po prostu trzeba to idealnie łączyć i to postaram się też właśnie tutaj podczas mojego pobytu na Kubie zrobić. Połączyć trochę spacerowania samemu, własnymi ścieżkami w nieznane i troszkę pochodzenia tam, gdzie wszyscy, bo to też są fajne miejsca. Fernando, I'm ready to go. Thank you. Przyjechaliśmy teraz na Plac Rewolucji. Dziwne miejsce. I wielki płat pustego terenu, no i wielki pomnik, który wskazuje kierunki świata. No spoko, no. Plac Rewolucji.
Kuba to kraj, który przez wiele lat był pod dyktaturą niejakiego Batisty. Rządził on w sposób autorytarny i wspierał interesy dużych amerykańskich korporacji. No i właśnie w 1953 roku niejaki Fidel Castro rozpoczął rewolucję, która trwała aż do 1959 roku, gdzie udało się objąć władzę i od tamtego momentu Kuba jest krajem socjalistycznym zamkniętym na Stany Zjednoczone. I to właśnie na tym placu odbywały się liczne demonstracje w celu obalenia dyktatury Batisty i to tutaj w 59 po przejęciu władzy wygłosił swoją słynną przemowę niejaki Fidel Castro, więc jest to bardzo istotny plac dla Kuby.
Thank you.
Look at this beautiful place.
Wow. Podobno możemy zjeść tu lokalne jedzonko. Zobaczymy. Nie wiem, czy będziecie mnie dobrze słyszeć, bo gra tutaj dość głośno orkiestra. Stwierdziłem, że zaszaleję. Jestem na Kubie, więc muszę spróbować kubańskie rzeczy jak najbardziej. I wziąłem sobie Cuba Libre. Nie miałem sobie ani grama alkoholu od kilku lat. To będzie mój pierwszy raz. Zobaczmy. Ale mocne. Jak ja to wypiję, to ja będę latał, nie? Ja nie będę pamiętał, co się działo. Smakuje jak whisky. Ten smak pamiętam i to tyle. Nic specjalnego. A na obiad wziąłem szarpaną wołowinę, podobno lokalnie przyrządzoną. Póki co dostałem sałatkę, ryż i fasolę. I ta sałatka taka biedna trochę, nie? Ale ogólnie słyszałem, że na Kubie nie zaznamy jakiegoś super ekstra jedzenia. Co najwyżej jedzenie może być prawidłowe, ale nie będzie jakieś wykwintne. No dobra, muszę przyznać, że wygląda to apetycznie. No jest okej, no. Trzeba to dosolić na pewno. Jak każde jedzenie będzie tutaj takie, to jakoś super się nie będę najadał. Mam na talerzu też banana. Banany ogólnie są dość popularnym jedzeniem. Ciekawe przyrządzone. To się upieczone i dodane jest jakby chili na wierzchu. Spoko. Hej, to mi giga smakuje. Chyba najbardziej z tego dania. W sensie ono nie jest niedobre. Jest po prostu poprawne, tak jak mówiłem. Strasznie męczące jedzenie w dużych ilościach. Już po zjedzeniu połowy tego dania miałem serdecznie dosyć. Lecimy dalej do Fernando i jedziemy zwiedzać kolejne miejsca.
To jest, moi kochani, najdłuższe cygaro na świecie. Jest takie zawinięte. Takiego wężyka. 90-metrowe cygaro, a wyżej jest 81-metrowe. Dodatkowa ciekawostka, no. Było obok restauracji, więc się przeszliśmy.
Poza tym pojechaliśmy jeszcze na punkt widokowy, z którego było widać całą Hawanę i skoczyliśmy do hotelu zobaczyć, jakie znane osoby tutaj spały.
Thank you, Fernando. Thanks.
Thank you too.
It was nice.
It is my pleasure. Wait, open door for.
Ah, yeah, I have the souvenirs. Yeah.
<laughs> Thank you too.
Thank you. Bye. Wycieczkę uważam za udaną. Odwiedziliśmy kilka może takich zbędnych miejsc, jak na przykład byliśmy w hotelu National, gdzie tak naprawdę przeszliśmy się dookoła, zobaczyliśmy, jakie znane osobistości tam były i to tyle. Ale było też wiele ciekawych rzeczy i zwiedziliśmy fajne punkty. Także myślę, że git. Ogólnie na tym Kubie tak wolno płynie czas. Dopiero 15:30, a ja mam wrażenie, że spędziłem ponad cały dzień. Drogą udało mi się kupić wodę w sklepie naprzeciwko. Była zamknięta, bo czasem się zdarza tak, że na Kubie niestety lokalsi zbierają puste butelki i wlewają kranówę i sprzedają turystom jako woda mineralna. Tutaj na szczęście tak nie było, było to ładnie zaplombowane, ale ogólnie ta woda mineralna smakuje jak kranowa. Mimo wszystko po tej wycieczce czuję lekki niedosyt. Także zaraz wezmę znowu małą kamerkę i idziemy na miasto chodzić po prostu dookoła. No dobra, idziemy znowu z buta na ulicę Hawany. Zobaczmy, co one nam tu przyniosą ciekawego. Ogólnie muszę dzisiaj korzystać, bo według map od jutra będę miał codziennie pochmurną i lekko deszczową pogodę. Hej! Nie. Poland! Polonia! Yeah! Ogólnie lokalsi są tu bardzo mili. No tych piesków tutaj powiem wam, że jest cała masa takich chodzących, błąkających się. From Poland! Polonia!
Polonia.
Yeah!
Ah, al español. No, so I think I've been lucky.
No, only English. Oh.
The Callejón de Jaime, música afrocubana. Música afrocubana.
Maybe later I will go.
What's your name?
Paul.
Ah, Pau. Mucho gusto, Michelle.
Hi, what's your name?
Michelle.
Michelle.
Michelle. No, no liking, looking, looking, looking.
Hi, Michelle. Yeah, maybe later I will go.
Maybe.
Yeah.
Ah, okay.
Thank you, bye. Ogólnie wiele tych budynków też wygląda jak takie PRL-owskie bloki typowe. Podobno takich giga starych osiedli u nas. No ale w sumie co się dziwić, dużo tutaj Europy, nie? W końcu były tu kolonie hiszpańskie, więc jest troszkę europejsko. ZSRR tu też trochę namieszało, więc to wszystko się tak kumuluje w taką jedną nietypową jedność, że tak to nazwę. Zauważyłem dzisiaj, że to też typowy widok w Hawanie. Masa śmieci. Kiedy będzie zebrane? Nie mam pojęcia. Patrzę też na te auta i szczerze mówiąc nawet nie mam pojęcia, co to za modele, nie? Wiem, że wszystkie mają kolorowe skóry w środku. No i wszystkie są generalnie kolorowe. O, tutaj to jest Chrysler? Chyba Chrysler. Tak, to będzie Chrysler i to też jest to samo. Chociaż to jest znak Chevroleta. To jest Chevy. Przykro na to się patrzy, jak ludzie grzebią w śmieciach po to, żeby znaleźć sobie na przykład buty. Tak jak pani tutaj. Masakra to jest.
Przyszedłem się przejść na Malekon. Była taka jedna przebitka, gdzie widzieliście tak mocno wylewającą się wodę. I to było właśnie tutaj. I niesamowite jest dla mnie to, że ci ludzie łowią ryby, mimo że dostają z wody cały czas. Oni se stoją tam i łowią. Patrzcie to. To coś to się w ogóle nazywa Coco Taxi. I to też jest popularne tutaj. Jest to jakby odwzorowane na kształt kokosa. Przynajmniej tak uważają lokalsi. I z przodu siedzi kierowca właśnie, a z tyłu może siedzieć dwóch pasażerów. No i doszedłem do parku centralnego. Jest takie jakby centrum Hawany. Pięknie jest tutaj. Powiem wam, że jak sobie tak chwilę tutaj pochodziłem, to po czasie te wszystkie uliczki się zlewają i wyglądają niemalże identycznie. Więc spoko jest sobie tak pochodzić, ale raczej nie całą wieczność. Zostałem dosłownie wyrwany bez mydła. Inaczej tego nazwać nie mogę. Doszedłem na ten plac centralny i chciałem wam trochę poopowiadać. Jak zwykle podszedł do mnie kolejny gość próbujący sprzedać mi cygara i tak dalej, i tak dalej. Mówił mi, że jest jakiś event, cygara są 2 razy taniej i w ogóle warto, bo dzisiaj jest jedyny dzień jakiegoś festiwalu. A ja mówię, no thank you. I nie mijają 2 minuty i podbiega do mnie babka. I mówi do mnie, hola Pablo, you rented Airbnb from me. A ja tak myślę, kurde, zna moje imię, spoko, Airbnb. Mówi, że fajnie, że przyjechałem wczoraj, jak mi się podoba Kuba i tak dalej. Zaczyna ze mną gadać ta babka. I mówię, no spoko, że fajnie i tak dalej, i tak dalej. I rozmawiamy, rozmawiamy i ona w pewnym momencie znowuż mówi mi, że jest festiwal cygara jakiś dzisiaj i warto kupić cygara. A ja chciałem kupić kilka cygar dla znajomych. No i wiecie, i mówię, kurde, myślałem, że ten festiwal to scam, bo przed chwilą mnie zaczepiali gości i mi też proponowali festiwal. Ona mówi, że nie, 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 to jest serio, że ona w ogóle mieszka naprzeciwko mnie, w moim Airbnb, że jesteśmy sąsiadami itp. itd. A mówię, kurde, no dobra, no mogę jej zaufać, przecież wynajmuje mi Airbnb babka. No i tak idę z nią, idę z nią i się zastanawiam, kurde, ale dalej jak ona mnie poznała? Na Airbnb mam jakieś tam zdjęcie sprzed kilku lat, a tutaj ja jej nie widziałem. I się jej pytam, jak mnie poznała w ogóle, że to ja. A ona mówi, że widziała, jak 2 razy wchodziłem do mieszkania. A myślę sobie, no dobra, okej, no to idę z nią dalej, nie? No i podchodzimy, chcę kupić te cygara, a oni mi wielkie, kurde, pudełko 25 cygar za 200 euro, bo 400 euro kosztuje w fabryce. A mówię, że nie ma opcji, nie kupię tyle, bo tyle nie potrzebuję i nie mam 200 euro przy sobie i nie chcę tyle cygar, nie zmieszczę tego do walizki. A oni, że połowę, połowę za 120. Coś mi zaczęło śmierdzić, bo mi strasznie chcieli te cygara wcisnąć. No i wiecie, ja mówię w końcu, chciałbym z 4-5 cygar. No i ona mówi, okej, 5 cygar to 80 dolarów.
A mówię, że nie mam dolarów, tylko mam kubańskie pesos i mogę za to zapłacić kilka tysięcy co najwyżej. A ona to 10 tysięcy. Ale myślę w głowie, dobra, 35 dolarów. Stargowałem już fest. 5 dolarów za cygaro, chyba spoko. No i zapłaciłem i wyszliśmy z takiego dość w ogóle dziwnie wyglądającego sklepu, bo ten sklep był dość dziwny. I ona do mnie, czy mogę rzucić kilka pesos na mleko dla dziecka. I w tym momencie zaczęło mi się coś nie zgadzać w głowie już tak całkowicie, nie? Ja mówię, że no nie, nie mogę, że ten. A ona mówi, to później w Airbnb może się zgadamy, coś tam. A ja mówię, no tak, tak. Ona mówi, to idę odebrać dziecko i do Airbnb. W sensie jakby do tego budynku, gdzie mieszkamy. I słuchajcie, i odchodzę, odchodzę i tak się zastanawiałem, jak to możliwe, skoro przeciwko mnie nie ma mieszkania. Jestem jakby sam na parterze i myślę sobie w głowie, o kurwa, ten gość prędzej, co zagadał 2-3 minuty przed nią. Wiecie jak to oni. Skąd jesteś, ile tu byłeś, gdzie mieszkasz, strata tata. No ja mu wszystko powiedziałem, głupi, nie? Przedstawiłem mu się, powiedziałem mu, że przyjechałem wczoraj i powiedziałem mu, że mieszka w Airbnb. A on do mnie gdzie? Ja jeszcze powiedziałem mu na tej ulicy mniej więcej. I skubany w 2 minuty przekazał informację babce. Babka do mnie przybiegła i to było takie five head zagranie z ich strony, a ja byłem już tak zmęczony, że ja nie rozkminiłem. I słuchajcie, za 35 dolarów kupiłem kuźwa fejkowe cygara. A najlepsze jest to, że każdy mi mówił, musi być akcyza na tym cygarze, żeby ono było oryginalne. No i patrzcie to, przecież to jest kuźwa jakiś badziew. Tu nawet tytoniem nie pachnie. No, prawie sam papier. Więc dałem się nieźle wrobić na Kubie. Uważajcie z tymi ludźmi, bo oni, ja nie spodziewałem się, że mogą taki patent wykminić w ogóle. To był taki giga czad zagranie z ich strony. Tylko po to, no żeby potencjalnie zrobić 200 euro, finalnie 35 dolarów, nie? I słuchajcie, i tak się wkurzyłem tym, że po prostu odechciało mi się wszystkiego. Wróciłem prosto do Airbnb, już nic nie nagrywając. I muszę iść spać, bo to był długi dzień. Komuś cygaro? I jutro jedziemy troszkę się zrelaksować nad piękną wodę. Także widzimy się jutro.